In this place where Ellen White spent the last fifteen years of her life, she found a home that suited her perfectly.
Ellen White spędziła w tym domu ostatnie piętnaście lat życia. Był dla niej idealny.
Here in this house, she had a place where she could read, write, pursue her hobbies, and spend time with her family who lived nearby.
Miała w nim miejsce, gdzie mogła czytać, pisać, uprawiać hobby i spędzać czas z mieszkającą opodal rodziną.
We see the contrasting side of Ellen White during her time in this house.
Widzimy tu Ellen od całkiem innej strony, jako babcię spędzającą czas z wnukami i angażującą się w ich życie.
We see her as a grandmother, taking time to spend with her grandchildren and be involved in their lives. We also know that in this house, the angels of God came to minister to her, and she heard the voice of God speaking.
Tu posyłani byli służebni aniołowie niebiescy i tu słyszała głos Boży.
On one occasion, she reported an extraordinary experience that happened on the night of the second of March, nineteen oh seven, here in this very room.
Pewnego razu opisała niezwykłe zdarzenie. Nastąpiło ono nocą drugiego marca tysiąc dziewięćset siódmego roku w tym pomieszczeniu.
The room was full of light.
Pokój jaśniał światłością.
She awoke to see a bright cloud, white as snow, with the edges tinged in deep pink.
Ellen przebudziła się i ujrzała śnieżno-biały obłok z ciemnoróżową lamówką. Wśród anielskich pień usłyszała głos.
Angels sang for her, and she heard a voice that said, Fear not, I am your Savior.
Nie lękaj się, oto ja, twój Zbawca, masz wokół siebie świętych aniołów.
Holy angels are all about you. She wondered if she was in heaven and if her work on earth was done.
Zastanawiając się, czy jest w niebie i czy jej dzieło na ziemi dobiegło końca, spytała, czy to naprawdę niebo?
She inquired, Is this indeed heaven?
Czy jestem jednym z Bożych dziatek?
Am I one of God's little children? And shall I always have this peace?
Czy zawsze będę mieć taki pokój?
The voice replied, Your work is not yet done.
Usłyszała, twoje dzieło nie jest jeszcze skończone.
According to Ellen White, her sleep here was often broken a little after midnight and sometimes before, as the Lord spoke to her in visions while her mind was free from cares and surrounding influences.
Bóg budził ją i przemawiał do niej w wizjach często koło północy, gdy jej umysł był wolny od troski rozpraszających bodźców.
Seldom did she stay in bed after a vision.
Rzadko po otrzymaniu wizji zasypiała.
She usually dressed and with kerosene lamp in hand, walked down this hallway to her writing room to record what the Lord had shown her.
Zwykle ubierała się i z lampą naftową w ręku szła do gabinetu zapisać treść widzenia.
Here in this spot, Ellen White would write her letters and books, a work that would have worldwide influence.
Ellen White pisała tu listy i książki, które wywarły wpływ na cały świat.
Under the impression of the Holy Spirit, she would convey the messages that had been revealed to her.
Pod natchnieniem Ducha Świętego przekazywała objawione jej poselstwa.
However, Ellen White never forgot her human side and was ever mindful that she had grandchildren who lived nearby, who liked nothing more than to see their grandmother.
Mimo to nie zapomniała o swoim człowieczeństwie i zawsze pamiętała, że mieszkające niedaleko wnuki uwielbiają ją odwiedzać.
Ellen White had an assistant named Sarah McEnterfer, was particularly vigilant in ensuring that she wasn't disturbed when she was writing.
Sarah McEnterfer, asystentka, pilnowała, by Ellen White nie przeszkadzano w pisaniu. Nawet wnuczęta nie mogły się z nią zobaczyć, jeśli się wcześniej nie zapowiedziały.
If you didn't have an appointment, then you couldn't see her, even if you were a grandchild. She would often tell the grandkids, run along, run along.
Często mówiła wnukom, zmykajcie, sio!
The grandkids, however, soon worked out that there was a back door that they could sneak in, and they could come up this back staircase Right here.
One jednak szybko się zorientowały, że mogą się zakraść tylnymi drzwiami i wejść schodami na górę.
They knew that their grandmother's work was important, but they wanted to see her, and so she worked out a sign for them.
Wiedziały, że praca babci jest bardzo ważna, ale bardzo chciały się z nią widywać, więc ustaliła z nimi specjalny znak.
If she was holding her pen in her hand and writing, then they had to wait at the door.
Gdy trzymała w dłoni pióro i pisała, musiały czekać pod drzwiami.
But once she laid her pen down, then they could run across and see her.
Gdy odkładała pióro, mogły wyjść i zobaczyć się z nią.
She would often tell them in these short but precious moments, remember that your name is White.
W tych krótkich, cennych chwilach mawiała im nieraz: pamiętajcie, że nazywacie się White i tak macie zawsze postępować.
You must always keep it that way, and there is a heaven to win and a hell to shun.
Nieba się trzymajcie, piekła wystrzegajcie.
These visits would only last maybe two to three minutes, and then they would quietly sneak back down the stairs and out the back door.
Wizyty trwały zaledwie dwie, trzy minuty, po czym wnuki cichaczem schodziły na dół i wykradały się tylnymi drzwiami.
The kids were happy, Grandma was happy, and Sarah was happy because she didn't know what had happened.
Zadowoleni byli wszyscy, wnuki, babcia i Sara, która o tym nie wiedziała.
While she was the messenger of God and took this role very seriously from the age of seventeen until her death, she was also an attentive, loving, and caring grandmother, able to blend family life and ministry together.
Choć Ellen była posłańcem Pana i solennie pełniła tę funkcję od siedemnastego roku życia aż po grób, była też czułą, troskliwą babcią, umiejącą łączyć życie rodzinne ze służbą na niwie pańskiej.
It's not always an easy balance to achieve and something that many of us struggle with.
Nie zawsze łatwo pogodzić te dwie rzeczy i wielu z nas ma z tym problem.
May we not excel in one to the detriment of the other, but may we be able to find harmony between these two areas in our lives.
Obyśmy jednego nie robili kosztem drugiego, lecz potrafili zgodnie połączyć te dwie sfery.